Niespodziewany zgon polskiej poetki Lucyny Szubel. Była piewczynią Podbeskidzia, Żywiecczyzny, Jodłowych Gór Świętokrzyskich, korzenia jej kolebki, skąd nastąpiła długa, owocna, wyrażana natchnieniem twórczość poetycka, prozatorska, recenzencka. Życie osobiste przeniosło ją w inny region. Jednakże pośród gór była nieustannie obecna. Nie ulega wątpliwości, że zostawiła ważną twórczość liryczną, światopoglądową. Jej odejście niespodziewane zamyka literacką kartę wielkiego żywca sprzed okresu przemian społecznych, gdzie piastowała niejako urząd prezesa pisarzy Polski Południowej, skupionych w grupie literackiej Gronie. Nie było podziałów, przynajmniej oficjalnie. Byli bracia i siostry, otoczeni rozmiłowaniem świadectw człowieczeństwa w kulturze słowa, które przekazywano starozamkowym wieczorom poezji. Niezbędne wydaje mi się w tym momencie wymienić takie nazwiska z otoczenia Gronie Lucyny Szubel, jak Mieczysław Stanclik, Kazimierz Józef Węgrzyn, Anna Wernerowa z Katowic, Janina Podlodowska, poetka, dramaturg z Rybnika, której w ubiegłym roku odsłonięto przed Rybnickim Teatrem pomnik, Zdzisław Katra, poeta i wspaniały działacz, promotor talentów, podobnie jak Jacek Lubart Krzysica, Apolonia Ptak, Józef Mikś, profesor muzyki i kompozytor, twórczynie ludowe, Hanka Nowobielska z Białki Tatrzańskiej, Wanda Czubernatowa z Raby Wyżnej, Katarzyna Gawron z Suchej Beskidzkiej, Maryla znad Wisły, czyli Maria Kozaczkowa, Zalipianka, działaczka podziemia niepodległościowego i tak dalej. Wiele trwałych osobowości. Lucyna Szubel odeszła. Czym jest teraz czas dla Lucy? Czasoprzestrzeń twórczości na drodze nieskończoności. Straciła cierpliwość do tego świata i przeszła z jednego pomieszczenia szpitalnego w drugie, metafizyczne, metagalaktyczne, aby żyjący ziemianie odzyskiwali świadomość z tym, co potracili i będą tracić niespodziewanie, parafrazując Franka Josepha Zaginionej Atlantydy, przy czytaniu której zastała mnie wiadomość o śmierci Lucy. Łączyła nas przyjaźń i emocjonalny ten łańcuch platonicznej dalszej reakcji, która, żeby nie straciła wiary, mimo też długiej rozłąki i odrębnego okresu chrzanowskiego. Łączyła nas wymiana fantazyjnych gestów, na które wznoszą się chyba tylko dusze szczerych poetów, po których doczesnej drodze duchy używają Światełek niebieskich. Mark Twain koniecznie przywołany. W jednym z listów ostatnich do mnie pisała: Niech promienie słoneczne ogrzeją po zimie ramiona i ręce, a ciepły wiatr rozwieje wszystkie troski. Droga Lucy, lata 70., 80., nasze najpiękniejsze na Żywiecczyźnie. Droga Lucy, pożegnam cię żywym wierszem moim, który szedł przez twoje życie jak królewicz z bajki, od jego publikacji w Życiu Literackim do Karty Groni. Poprzez recitale mojej poezji, które najżyczliwiej opisałaś w szczecińskim folderze na okoliczność tychże recitali Arnolda Samsonowicza, Teatrzyk poezji mały. Stamtąd śpiewa rzeka w nocy, nareszcie jej pieśń słyszę, a co innego ty nie wytrzymujesz jej śpiewu, zamykasz uszy i nagle odchodzisz do drogi. Stamtąd rozpętujesz kłótnię o sen mój nad śpiewającą rzeką. Stamtąd nie przekonasz mnie do powrotu do domu. Upierasz się w oburzeniu, gdy przed snem wchodzę do rzeki i wytryskającej pokusie rąk, jak żywego ciała, żywego tu całe wieki, uczepiam się rzeki. A ty stamtąd, w nieustającym oburzeniu, zerwanymi gałązkami ciskasz ku śpiewającej rzece. Wizerunek literacki Lucyna Szubel. Pokój twojej duszy.